Nie przebiłem. Chcę zebrać... Siemanko widzowie, witajcie, przed wami Centurion AX, brytyjski pojazd MED 10 poziomu, który został w tej aktualizacji naprawdę nieźle zbafowany, czyli wzmocniony, polepszono jego parametry. Między innymi mamy tu lepszy czas przeładowania o 0,6 sekundy, to jest bardzo dużo, uwierzcie mi. Czas ładowania w wocie, gdzie ładujemy te działa powiedzmy od 5 do 10 sekund, pół sekundy to jest naprawdę mnóstwo czasu. Dodatkowo mamy też lepszy rozrzut przy obrocie wieży, lepszą prędkość maksymalną o 2 km na godzinę i lepszy też rozrzut działa podczas obrotu kadłuba, jak i podczas ruchu. Generalnie uważam, że Centurion AX potrzebował zmian, potrzebował buffa, ponieważ on był czołgiem totalnie bezużytecznym. I jak się prezentuje po zmianach, to zobaczymy oczywiście na tym odcinku. To są moje bitwy na żywo tym pojazdem. Sam po tych kilku rozegranych bitwach postaram się ocenić, ale na pierwszy rzut oka mogę wam powiedzieć, że to działo wydaje się bardzo przyjemne. Zobaczcie zresztą sami, ładujemy szybko. Nie jest to najlepszy DPM wśród wszystkich medów, czyli uszkodzenia na minutę wśród wszystkich medów 10 poziomu. To są topowe uszkodzenia na minutę wśród wszystkich medów, więc moim zdaniem wynik rewelacyjny, tam około 3000 bazowo. Można tym fajnie sobie postrzelać. Dodatkowo, co jest też ważne, mamy bardzo dobrą celność i bardzo dobrą stabilizację. Ja gram bez stabilizatora pionowego tę bitwę. Korzystam z ulepszonego wzmocnienia, posiadam tutaj również dosyłacz, wiadomo, jak i turbosprężarkę. To jest moje wyposażenie na tym pojeździe i tak zamierzam rozegrać dzisiejszy odcinek. Myślę nad wentylacją zamiast turbo, ale to jeszcze zobaczymy, wyjdzie to w praniu. No i teraz mogliśmy zauważyć, że obiekt 279 podjechał EBR i moja drużyna gra bardzo defensywnie. Ja też muszę się wycofać. Jeżeli zostałbym tu przy kamieniu, fajnie, spotowałbym, trzymał ten dystans i tak dalej, ale boję się tego, że po prostu przeciwnik się na mnie wyleje. Na pewno zostałbym spłacony przez te czołgi, które są na górze, ale nie chcę tego ryzykować. Chcę zagrać bezpieczniej, dlatego wycofałem się na tą górną część mapy. Dobra, teraz może spróbujemy się wychylić. Nie wiem, czy coś widzimy. Na ten moment nie, może jakiś strzał na ślepo w to miejsce, może tam UDES będzie. Chyba to weszło, tak mi się wydaje, mam taką nadzieję. Oho, jest obiekt 279. UDES dostał. Chociaż nie wiem, czy dostał, czy nie dostał za 0. Przysłowiowa lodówka ma tarapaty. Artyleria go wykończyła. No i teraz rodzi się pytanie, co robi obiekt 279? Obiekt 279 podjeżdża i mamy problem. Musi Centurion nam pomóc. Najlepiej sfokusować UDS-a, bo ma mniej punktów wytrzymałości, a potem w dwójkę poradzimy sobie z obiektem 279, który jakimś cudem nie trafił. Leopard mnie strzelił z kajaka. Oj, nie przebiłem tego strzału. Słabo, Kamil, bardzo słabo. On mnie strzela pod lodówką w ogóle. To już zostało przebite, ale mamy problem, mamy ogromny problem. No, zobaczcie, jak mnie sprytnie punktuje ten obiekt. Nic tu nie mogę zdziałać i zapowiada się niebezpiecznie. Leopard może mnie strzelić.
Załadowałem hajka, żeby go dobić, ale ktoś mnie uprzedził. Okej, obiekt się odwraca, tylko musimy pamiętać, że Leopard do mnie strzelił w plecy. I teraz spróbuję się jakoś tak wychylić. Liczę na to, że Leopard strzela do pozostałych czołgów, a nie do mnie. Okej, dobra, obiekt się schował. Dobra, nie chcę ryzykować jakoś bardzo, ale podjadę od tej strony może. Może uda mi się tam jakoś coś zdziałać, bo Leopard i jeszcze Godzilla nie została wykryta. Dwa mausy. O, Maus na środku. Dobra, to może zajmiemy się Mausem. Oni powinni wygrać z nim. O, Leopard dostał spota. Dobra, Mausa nie ma. Leopard tu. Obiekt też padnie. Gonimy Leoparda. Bitwa bardzo szybko się zmieniła. Kurczę, boję się, że Leopard mnie dobije. Nie, nie dobije mnie chyba. Ładuję pociski hash. Trzeba pamiętać, że na Centurionach i na wielu brytyjskich pojazdach mamy świetne hashe. 105 penetracji, 480 uszkodzeń i korzystając z perka Intuicja możemy wtedy w bardzo szybki sposób sobie zmienić tą amunicję i oddać jakiś strzał. Nie wiem, czy Leopard mi już uciekł. Wydaje mi się, że nie, ale nie mam stuprocentowej pewności. Jeżeli mi nie uciekł, to podjeżdżanie będzie bez sensu, więc nie popełnię tego błędu i po prostu poczekam naszego Centuriona, żeby on to sprawdził. A jeżeli on będzie uciekać, to dam mu fajnego hasha w bok. O, zobaczcie, tak jak sądziłem, Leopard nie uciekł. I rodzi się pytanie, co on będzie robić? Bo jeżeli on tu zostaje... Dobra, podjeżdżamy. Podjeżdżamy, będąc niewykrytym i wychyliłem mu się na plecy. Dostał darty, pewnie będzie ogłuszony. Zobaczcie, 525. To są te brytyjskie hesze, które robią niesamowitą robotę. Będzie się odwracać na mnie. Arta go strzeliła, Centurion chyba go dobije. A jak nie, to my. No dobra, została też Arta i Godzilla. Wow, było blisko, naprawdę. Arta KD. Jedziemy po Godzilla. Nie wiem, ile ona ma HP, 1000. Okej, załaduję hity, bo ona chyba będzie tylko na wieżę się wychylać. I tu jest taki drobny przestrzał, nie wiem, czy mogę to wykorzystać. Zobaczcie, idealna miejscowa dla nas. Oddaję pierwszy strzał, wchodzi Arta jeszcze po spocie, więc rewelacja. W tej końcówce trochę nadrabiamy te uszkodzenia. Fajny reload. Dobra, jeszcze jeden strzał. O ja, musiało tak się to skończyć. Dobra, jeszcze jeden. Elegancko wchodzi. Została Arta, chyba Centurion dobije ją, nie trafił.
Dobra, ja ładuję hesze na artę. Nie wiem, czy zdążę, wątpię. O! Patrzcie, jak mi się tu idealnie pokazała pode mnie. Ale i tak jestem zadowolony, powiem wam, wsparcie, oznaka drugiej klasy, trzecie miejsce w drużynie. Fajnie to zostało rozegrane, trochę ta ebola nas poskładała, ale gramy dalej. No i lecimy, kolejna bitwa, losowanie na dziesiątki, bez artylerii tym razem, ale mapa to Redshire. Pojedziemy sobie na prawo. Jeżeli oglądaliście streamy z Karo, to nie wjadę do tego koryta, tej rzeki, ale ogólnie muszę się wam pochwalić, ponieważ nagrywam ten odcinek i w tym momencie na Karo udało mi się wbić 90% biegłości. To jest rewelacyjnym wynikiem, biorąc pod uwagę to, że przez ostatnie 3 miesiące grałem tym czołgiem i tylko raz byłem blisko 90%, a potem było już bardziej albo 85, albo 80, czasami nawet poniżej 80, więc rewelacja, forma mutant, pokażę wam statystyki sesji. Jeżeli jesteście zainteresowani, to zapraszam was oczywiście na mojego Twitcha, gdzie transmituję. Możecie też zobaczyć powtórki ze streamów. W sobotę i w niedzielę mnie nie będzie. W niedzielę wieczorem wracam, bo jadę do Warszawy na jeden dzień, do mojego znajomego wideolupum, moderatora, który będzie mi robić kilka fotek. Wrzucimy pewnie coś na Instagrama, ale przede wszystkim też chciałbym zrobić kilka fotek pod miniaturki. Dlatego właśnie taki wyjazd, powiedzmy, służbowy, jakkolwiek to mogę tak nazwać. No ale już wracam w niedzielę. No i co? Gramy dalej oczywiście. Manticora tu sobie podjechała. Dostała... Oni są tu wcelowani. Jest jeden Centurion przed nami. Czołgi ciężkie jako tako się trzymają. Pojedziemy sobie chyba bardziej od prawej strony. Może tak jakoś się wychylimy. Nie wiem, co z tym Centurionem AX. Muszę powiedzieć, że z turbosprężarką ten czołg naprawdę bardzo szybko jedzie. I zastanawiam się, czy nie wrzucić tu tej wentylacji zamiast turbo w ostatniej bitwie. Z ciekawości, żeby zobaczyć, jaka to będzie mobilność bez turbo. I pierwsze moje wrażenia są takie, że Centurion jest ciekawym medem teraz. Fajny buff, bo ten czołg nie jest przesadzony. On tak naprawdę jakiegoś wielkiego pancerza nie ma. Ponieważ jeżeli gramy nim na wieżę, no to jesteśmy bardzo łatwo ze złota się wbić praktycznie wszędzie. Nie wiem, tam dolną część wieży, taki obiekt 907 ze złota robi z nami co chce. Jednak zobaczcie sami, jakie to jest fajne działo. Te pociski szybko lecą, wszystko tu trafiam. Jestem zafascynowany tym Centurionem, przyznam szczerze. No zobaczcie to, kolejna pestka wchodzi. To jakiś rewelacyjny snajper. Dawno nie grałem takim czołgiem, który ma takie dobre uszkodzenia na minutę, a jednocześnie takie przyjemne działo. Ale dobra, nie słodzimy już temu Centurionowi, skupmy się na grze. Jak pancer w tej pozycji, on nie będzie łatwy do wyciągnięcia. Bardzo korci mnie przejechanie na przykład do samego końca na linii 1, ale to jest zbyt duże ryzyko. Centurion jest wykryty i widzimy też ewidentnie, że coś jeszcze do nas strzelało na wprost. Coś strzela do naszej 116. Dobra, jak pancer będzie się odwracać, Ja nawet chyba nie zdążę do niego strzelić. Udało się raz. Te czołgi zbierają damage. One zbierają damage od Centuriona, który jest przed nami, od STRV i od AMX-a spodziewam się. Dlatego ja chcę skorzystać z tej okazji i dopóki w pełni te czołgi nie są skupione na mnie, o już powoli są, to chcę podjechać. Korzystam z budynku, żeby Centurion nie mógł do mnie strzelić. Jak widzicie, odbijam do lewej strony, jeszcze dostałem w gąskę idealnie. Tak przypadkowo się skontowałem. Skróciłem dystans, mając full punkty wytrzymałości. Według mnie fajna, błyskawiczna reakcja. Podjeżdżałem bliżej tego Centuriona, tu gdzieś ten AMX jeszcze jest. Ale jeżeli Centurion będzie się na nas jakoś mocno wychylać, to mamy oczywiście wsparcie. Wymiana 1 za 1 w tym momencie jest chyba całkiem ok, biorąc pod uwagę to, że... O, zobaczcie. My go wypychamy pod naszych, my zaświeciliśmy STRV-a. To jest bardzo fajne zagranie pod odznakę biegłości, bo wbijamy teraz dużo po asyście. No i Centurion został przebity po wieży. Muszę uważać, bo aż tak dużo HP-ków nie mam, ale... O, zobaczcie, STRV strzelił. Przebijemy sobie go. No wręcz poezja ta bitwa. <laughs> I padły nam te czołgi. Wyjeżdża MX, ale to nie ma szans. I jedziemy dalej po grilla 60 TP. Nie wiem, czy dojedziemy, chyba nie. Jest i grill, dostał jeszcze z hasha, przeładowałem 459, super. Bardzo fajna bitwa, dynamiczna, też super wynik z mojej strony, ja jestem zadowolony. I lecimy z ostatnią na Centurionie AX. Mapa to Ensk, po drugiej stronie jest podwójny pluton obiektów 268V4. Te dwa pojazdy, to ja uważam, że to są czołgi, które mogą popsuć bitwę pod takim względem, że one będą decydować, która flanka pewnie będzie wygrana i która flanka będzie przegrana, to znaczy jeżeli pojadę na przykład na zielone, to mogą bardzo szybko przepchnąć coś. No i też w mieście w losowaniu na dziewiąte tiery mogą zrobić dużo. A moja pozycja na start. Rozwalamy sobie ten murek, stoimy, spotujemy bardzo dużo po asyście, można tak zdobyć na bitwach klanowych, można też kilka strzałów oddać. Zobaczcie, dzieje się to, co przewidziałem, czyli rush zielonego i ten zielony się nie utrzyma. Nawet jeżeli ja bym tam podjechał, to i tak byłaby katastrofa, bo te obiekty serio są mega trudne do zatrzymania, w szczególności w Plutonie. Zauważyłem to wiele razy, jak grałem V-ką, karo, markowałem coś, to taki Pluton potrafi zrobić niezłą rozróbę. Ja ustawiam się w taki sposób, żeby dać kilka strzałów na przejeździe. Jakieś czołgi najlepiej za darmo. Nie chcę zebrać od obiekta. Też była podstawa. Ale niestety nie mogę nic zrobić. Ten UDES też taki niski. Dobra, dostał UDES. I powinniśmy uciekać. Chociaż nie, jeszcze kilka strzałów oddam.
Zobaczcie, musimy strzelać tyle, ile możemy. Dopóki nasi sojusznicy tam żyją, to trzeba ten fakt wykorzystać. No i nie trafiłem tego. I jednocześnie ustawić się w takiej pozycji na przyjęcie, ja to tak nazywam. Czyli cofamy się, na całe szczęście miasto jest wygrane. O nie, nie możemy się tu ustawić. Chciałem grać za tym nasypem, jednak zobaczcie, że tu jest zbyt potężny rush. My tego nie ma opcji, że utrzymamy. Dlatego jedziemy sobie za okienka i tak to będziemy rozgrywać. Teraz liczę, że moja drużyna mi pomoże. Nie przebiłem. Chcę zebrać... No tak, nie mam perków na gaszenie, bo wrzuciłem 3 perki dla was na odcinek i też nie mam dyrektywy. No i tak się moja bitwa skończyła. Gdybym był odwrócony może przodem, wiecie, generalnie taktycznie uważam, że rozegrałem to dobrze. To znaczy, gdybym nie dostał podpały, to stoję sobie na okienkach i przeciwnika cały czas strzelam. Nie wiem, czy wy to widzicie, czy nie. To, że nie poszło mi, no miałem trochę pecha z tą podpałą, ale trudno, takie jest życie. Wydaje mi się, że nie musiałem się cofać bardziej. Trudno. I to są nasze screeny końcowe, wynik drużynowy, nic specjalnego. Ogólnie uważam, że i tak to była bitwa fajna do pokazania. Dosyć dobrze według mnie reagowałem. To, że nie wyszło, to trudno, zdarza się. To był Centurion AX. Nie jest to nie wiadomo jaki OP czołg, ale gra się nim po prostu przyjemnie. I tyle ode mnie. <laughs> Nie będę już przedłużać, trzymajcie się, to elo.